Hej kochani, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj przychodzimy do Was z czymś, czego nigdy nie robimy, bo nigdy nam nie wychodzi. Ale stwierdziliśmy, że w tym roku spróbujemy, czyli robimy sobie TBR na 223, po to, żeby w końcówce tego 223 albo na początku 224 sprawdzić, czy się udało, więc będzie konfrontacja, tu już mamy film za rok zaplanowany.
Mhm. Mhm.
Więc feel free, żeby dołączyć do TBR-u i zrobić ten TBR z nami i też sobie na przykład napisać tutaj w komentarzu, co chcecie przeczytać. I za rok, jak się spotkamy w podsumowaniu w konfrontacji, to powiecie, czy Wam się udało, bo nam na pewno nie. Anyway, ja mam 8, bo chciałam, wiecie, lekko polecić, żeby nie było, że się zakopię w TBR-ze i potem będzie z tego wielkie pipiu pupu.
Ja mam 6 książek, bo to gdzieś nam się idealnie wpasowuje w taką myśl, którą właśnie miałam, o której też mówiłam w Q&A, że chciałabym przeczytać w tym roku takie książki, które od zawsze bardzo chciałam przeczytać albo od dłuższego czasu i czuję, że potrzebuję ich w końcu.
Mhm. Mhm. Jo.
Z racji tego, że obie jesteśmy dosyć kapryśnymi czytelniczkami, to znaczy z reguły wybieramy książki, już jakby abstrahując od tych, które mamy na recenzję, gdzieś tam na konkretne terminy poumawiane, takie książki, które akurat nam pasują gdzieś do klimatu i do moodu i do tego, że akurat w tym momencie chcę czytać to.
Tak. Wiesz, tak wchodzisz do pokoju i masz takie, ale bym przeczytała XYZ.
Tak, więc ciężko nam zawsze z tymi TBR-ami jest. I na Instagramie wrzuciłam Wam taką sześciokafelkową tablicę właśnie z TBR-em na cały rok, z taką myślą właśnie, żeby sobie wybrać takie książki, na których naprawdę nam zależy i tak na raz na te 2 miesiące sobie po taką właśnie planowaną lekturę sięgnąć, żeby chociaż te 6, czy tam no w Twoim przypadku 8 tytułów mieć konkretnych odhaczonych.
Yeah.
Więc nie robimy takich długich list, wiecie, na te... No ja na przykład co roku sobie ustawiam ten Reading Challenge na Goodreadsie na te 52 książki, czyli jedną w tygodniu wychodzi.
Reading challenge.
I faktycznie od 2017 mniej więcej to tak mi się udaje go zrealizować.
Klikasz go. Mhm.
I zawsze oscyluję między 70 a 80 książek, raczej więcej mi się nie przydarzyło mi się i też wydaje mi się, że nawet dobrze, bo wiecie, ja też lubię oglądać seriale i filmy, więc chcę mieć czas na wszystko.
Tak.
No ale dobra, <clears throat> słuchajcie, jedziemy sobie z tym TBR-em, właśnie z takimi książkami, które chcemy sobie obczaić w tym roku i trzymamy kciuki, mam nadzieję, że też, że nam się uda.
Mhm.
Okej.
Tak, lecimy z grubej rury. Ja chcę przeczytać coś, co ty już czytałaś.
Mhm.
I chcę to przeczytać tak jakoś w okolicy, jak być może, nie wiem czy w tym roku, ale no będzie wychodziła kolejna część ekranizacji, czyli Duna.
Właśnie cholera wie, czy to ma wyjść w tym roku, czy w przyszłym.
I mam takie, że tak, jeżeli będą jakieś newsy a propos tego, że ten film będzie wychodził teraz, to chciałabym może przed rzeczywiście, żeby wiedzieć.
To ciężko powiedzieć.
Chociaż z drugiej strony Dune bardzo dobrze mi się oglądało, bez znajomości książki miałam takie, że miałam większe emocje w kinie, bo nie wiedziałam kompletnie, czego się spodziewać.
No nie wiedziałeś, co się stanie, nie?
Więc mam takie, że nad tym się zastanowię, ale na pewno w tym roku czytam Dune i mam to gdzieś, nieważne choćby się waliło, paliło, w tym roku czytam Dune. Więc musi być gruba rury.
Okej. Dobrze. Ja jakby daję +1, bo Duna jest faktycznie super ciekawą książką przede wszystkim, tak w ogóle pod kątem formalnym.
No. Yeah.
Ja sobie wybrałam Piranesi Susanny Clarke.
Mhm.
Książkę, którą kupiłam właściwie zaraz po polskiej premierze i niewiele o niej wiem, poza tym, że jest dosyć dziwna.
I wiele osób też porównuje ją gdzieś tam pod pewnym kątem do Bezgwiezdnego Morza Erin Morgenstern i jak już ustaliliśmy, to jest jedna z moich absolutnie ukochanych książek.
No.
I Piranesi może być właśnie, ja trochę patrzę na nią pod takim kątem właśnie jak, wiecie, jak właśnie na Bezgwiezdne Morze, bo ja sobie nawet Piranesi, pozwolę sobie wam w ogóle przytoczyć blerba tej książki z Lubimy Czytać, żeby wam... Ojej, jakie ciekawe rzeczy w tym notesie są. Żeby wam jakby nakreślić, o co tutaj chodzi, tak? Bo to jest w ogóle książka autorki Jonathana Strange'a i pana Norrella, która też jest w ogóle bardzo ciekawą, taką fantastyką dosyć tajemniczą, po którą w sumie też bym chciała sięgnąć, ale no już mam to Piranesi, więc niech będzie Piranesi. I słuchajcie tego opisu. Piranesi mieszka w domu. Być może mieszka w nim od zawsze. W swoich dziennikach dzień po dniu sumiennie opisuje jego cudowności. Labirynt komnat, tysiące tysięcy posągów, przypływy morza przetaczające się z hukiem po schodach, chmury płynące w wolnej procesji przez górne sale. We wtorki i piątki Piranesi spotyka się ze swoim przyjacielem, tym drugim z wielkich liter. Kiedy indziej składa umarłym ofiarę z jedzenia i lilii wodnych, najczęściej jednak jest samotny. Pojawiają się wiadomości wypisane kredą na posadzce, do domu przybył ktoś nowy. Kim jest, czego chce, czy jest przyjacielem, czy też, jak twierdzi ten drugi, zwiastunem zniszczenia i szaleństwa. Zaginione teksty muszą zostać odnalezione, a tajemnice odkryte. Świat, który wydawał się Piranesiemu znajomy, staje się obcy i niebezpieczny. To brzmi totalnie dziwnie i ta książka może być absolutnie o wszystkim.
Yeah, that's fucking scary actually.
Trochę tak, ale podoba mi się ten koncept bardzo, więc kupuję to.
Yeah. W temacie nadszedł ten moment, kiedy czytam Bezgwiezdne Morze, ponieważ zaczęłam, słuchałam go, potem go czytałam, potem go znowu słuchałam i absolutnie nie miałam czasu, żeby tak jakoś, wiecie, tak na jednym posiedzeniu, więc teraz stwierdziłam, że jak tylko znajdzie się taki moment, kiedy będę miała na przykład 4 dni wolnego pod rząd, raczej nie, ale liczę na to, nie wiem, jakaś majówka, coś tego, tego, siadam i czytam Bezgwiezdne Morze, bo czuję katowski topór nad karkiem już troszkę w tym momencie.
Staram się nie, ale to jest bardzo dobra książka.
Ale wiesz, emanuje od ciebie ta taka fala nie presji, tylko takiego podziwu do tej książki i miłości, że ja autentycznie, wiesz, automatycznie ją odbieram i mam takie, to jest cudowna książka, muszę ją przeczytać. <laughs> Że ja już wiem, że ona jest cudowna, ale ja jeszcze muszę ją przeczytać.
Okej. No, ja jestem bardzo ciekawa, co ty powiesz, bo ona jest bardzo specyficzna, więc no, ale myślę, że jest satysfakcjonująca i jest na pewno lepsza niż Cyrk Nocy.
Jest. To już zauważyłam po początku. No to nie trudno.
Okej, drugą taką książką jest klasyk, którego mi bardzo, bardzo brakuje w kolekcji klasyków, który mam na półce już od dawna. I słuchajcie, moim ukochanym takim top of the top poza Hadestown i Hamiltonem musicalem jest Phantom of the Opera, czyli Upiór opery, napisany w oryginale, w papierowej wersji przez Gastona Leroux.
Sing.
I mam Upiora opery w tym wydaniu wesperowym z ilustracjami. I myślę, że to w końcu nadszedł czas i pora na to, żeby przeczytać oryginał tej historii i zobaczyć też, jak musical się do niej odnosi. No bo kurczę, naprawdę już tyle razy Upiora widziałam i znam te utwory właściwie na pamięć wszystkie, włącznie z sequelem, że no wypadałoby, wypadałoby.
Wpadałoby.
I bardzo chcę to zrobić.
Yeah. W tym roku wracamy też do korzeni, wracamy do tego, co zmienia moje życie, czyli wracamy do Hessego, bo to jest siwy dym, że my pierwsze się wkręciłyśmy w Hessego, a tu Grzyb jest dalej w Hesse niż my.
O! Oj kurczę, ale ja złożyłam obietnicę Grzybowi, że przeczytam w tym roku Petera Camenzinda.
No to już wiem, co będziemy buddy readingować.
Bo ty też sobie to wpisałeś?
Ja wpisałam po prostu Hesse, żeby cokolwiek przeczytać Hessego, bo się opierdzielamy fest.
Okej. Tak. Nie, złożyliśmy sobie z Grzybem taką obietnicę, że on obczai Taylor Swift, a ja przeczytam Petera Camenzinda.
Jest Peter. Mam Petera, Grę Szklanych Paciorków i Narcyza jeszcze.
Okej.
Więc
O, Peter na szczęście jest krótki, więc.
Peter jest krótki.
<laughs> Okej, no to.
Więc będzie czytany Hesse. Mam jeszcze jeden pomysł na buddy reading, do którego myślę powinnaś dołączyć. Read Szóstki Wron, stara. Najwyższa pora.
No!
Przed premierą drugiego sezonu albo po.
O Jezu, nie wiem, czy się uda przed.
Albo po.
Fajnie by było przed.
Tak sobie przypomnieć i robimy read Szóstki Wron i choćby skały srały, mnie to nie interesuje, robimy w tym roku read Szóstki Wron.
No, fajnie by było. To byłby czad. To by było dobre.
Masz teraz urlop w sumie.
Nie no, teraz to ja robię reread Republiki Smoka, moja droga, spóźniłaś się.
<laughs> No tak, dobra, okej, czaję.
<laughs>
Dobra, mamy jeszcze dwie książki, które są absolutnie fenomenalne.
No, ale kurczę to. Okej, I see it.
Okay, so we're doing this.
I see it. Słuchajcie, wpisałam sobie Syna Wiedźmy Kelly Barnhill, bo to jest też książka, która mi zalega na półce. Jeżeli chodzi o Kelly Barnhill, to ja mam w ogóle jej dwie powieści na półce, bo jedną kupiłam mojej siostrze, czyli Dziewczynkę, która wypiła księżyc. I to też brzmi super ciekawie. I w ogóle wszystkie blurby książek Barnhill brzmią totalnie książki, które mi się bardzo mogą potencjalnie spodobać i ja naprawdę nie rozumiem, dlaczego ja ich nie czytałam do tej pory. Szczególnie tego Syna Wiedźmy, który już samym tytułem mnie kupuje.
No.
I tam, wiecie, jest historia też trochę, wiecie, taka tematycznie nawiązująca do tego, co nas interesuje w Lopif. Czyli jest coś o duszy, jest coś właśnie o.
Ja pamiętam, jak ty tę książkę znalazłaś, miałaś takie: stara, to jest totalnie Lopi vibe, no nie, jakby that's the shit I need i potem ja byłam w ogóle święcie przekonana, że ty ją czytałaś.
Nie.
No więc.
No więc w końcu. Jeżeli czytaliście, to możecie oczywiście dać mi znać, jak się zapatrujecie na tę powieść, jak wam się podobała.
<laughs> Był taki czas, kiedy dostałyśmy pewnego maila z propozycją recenzji pewnej książki. Ja powiedziałam: Anno, ja to chcę. Anna powiedziała: nigdy w życiu nie zniżę się do tego poziomu, żeby o tę książkę napisać. A ja powiedziałam: ale ja to chcę. I ona wtedy powiedziała: to ja ci ją wolę kupić, niż się o nią prosić i przyznawać się, że coś takiego chcę. I Anna mi tę książkę kupiła i ja od tamtego czasu jej nie przeczytałam, czyli Neon Gods. Erotyk na podstawie historii Hadesa i Persefony. W tym roku, i tak jak ty w zeszłym byłaś romansiarą, ja jestem erociarą.
Okej.
Pierdzielę to. Ja w tym roku czytam Errole. Aga mi też dała jeden Errol, nie wiem, gdzie on leży, ale to było coś tam o... W każdym razie poprosiłam, żeby było najbardziej spicy i to ma tych 5 płomyczków.
Aha.
I to jest to takie bardzo mega spicy, ale nie wiem, gdzie to jest kompletnie. Ja to znajdę w każdym razie. Anyway, ja w tym roku przekonuję się do Erroli, bo tak.
Oh my god, ja nie wiem, gdzie ta książka jest, moja droga.
Ja też nie wiem, gdzie ona jest. Anyway, mam jeszcze jednego Errola i jak sobie przypomnę, gdzie on jest i jak on się nazywa, to wam powiem i go przeczytam. Ale gdzieś go schowałam.
Ukryłaś go gdzieś.
Nie wiem, gdzie go schowałam. W każdym razie Neon Gods. Ten retelling właśnie Hadesa i Persefony, ale w konwencji Amicusi.
Ale słuchaj, jeżeli ty to przeczytasz, to ja będę strasznie ciekawa tego i też będę chciała przeczytać.
Ja ci będę... Będziesz miała reading vloga na Messengerze z filmików zrobionego.
Okej.
Każde spicy i najlepsze fragmenty będziesz dostawała na priv.
Dobra. Czekam.
Będzie tak.
Okej, I'm waiting for it.
Jak chcecie, to mogę też tak robić na story.
O, albo na TikToka.
Możliwe. Zobacz, ale nie, bo ban.
A.
Ja tylko pokazałam słowo na K, kończy się na as na TikToku i TikTok nawet z wideo, wiesz.
A, pamiętam.
No, to było straszne.
Masz rację. Dobrze.
W ogóle to ciekawe, że as i raczej mas się rymują.
<laughs> Ona nawet o tym nie wie.
No.
Okej. Słuchajcie.
Złamas też.
<laughs> Okej, przejdźmy do... Nie, wiecie co, wędrujemy w niepokojące tutaj rejony.
Rejony, no.
Dobrze, postanowiłam sobie nadrabiać kolejne książki Daphne du Maurier, która jest przez wielu nazywana królową gotyckiego horroru i wiecie, no muzą chociażby Hitchcocka, tak, bo na podstawie jej Ptaków powstał słynny film Ptaki.
Mhm. Tak.
I ja sobie wybrałam Oberżę na Pustkowiu, bo Oberża na Pustkowiu jest fabularnie czymś, co wydaje mi się być najciekawszym utworem takim napisanym wręcz przeze mnie i ponownie się posłużę opisem, żeby wam to... O, nie umiem pisać. Żeby wam to przedstawić, bo tutaj jest wiele wątków, które potencjalnie może... To podobno nie jest najlepsza książka du Maurier, ale ponownie jest tutaj najwięcej takich potencjalnie motywów, które są takie dla mnie i gdzieś tam do mnie biją i wiecie, machają w moją stronę, jak takie małe ludziki.
Mhm. Uhu.
I słuchajcie, osnuta gęstą mgłą Kornwalia. Czek.
Czek.
Tajemnicza oberża pośrodku drogi donikąd.
Czek.
Czek. Młoda kobieta, która próbuje na nowo ułożyć sobie życie, ale wkracza do świata pełnego niebezpieczeństw. Czek. To ja w sumie.
Mhm.
No i mamy tutaj w życiu 23-letniej, ja to młodsza ode mnie już, Boże, Mary Yelland zaszły przełomowe zmiany, niedawno pochowała matkę, z którą była blisko związana, następnie sprzedała podupadającą farmę z całym dobytkiem.
Mm.
Wszystkie rzeczy osobiste zmieściła w jednej walizce, dobra, bla, bla, bla. Pozbawiona zobowiązań postanawia odwiedzić jedyną bliską osobę, która jest jeszcze na świecie, jakąś tam swoją ciotkę. Siostra matki, niegdyś serdeczna i pełna życia, mieszka na kornwalijskim odludziu w oberży Jamajka, którą prowadzi jej mąż jakiś tam. Wybierając się w drogę, Mary jeszcze nie wie, Że w omijanej przez miejscowych szerokim łukiem Jamajce nikt o zdrowych zmysłach nie wynajmuje pokoju na noc, że mało kto wchodzi tam choćby na krótki posiłek i chwilę odpoczynku, że właściciel oberży to budzący powszechny postrach brutal i alkoholik, który pastwi się nad zahukaną Patience, to jest ta ciotka, i prowadzi szemrane interesy z tajemniczymi ludźmi zjeżdżającymi do Jamajki pod osłoną nocy. No i tak, bla, bla, bla. Ta książka też się zresztą doczekała ekranizacji, której nigdy nie widziałam swoją drogą.
Mhm.
No ale to brzmi tak, wiele tu jest ciekawych rzeczy, które mnie przyciągają. Jest oczywiście jeszcze moja siostra Rachela i jeszcze taka jedna książka, której w tym momencie tytułu nie mogę sobie przypomnieć, też ta wydana w tym pięknym wydaniu z serii butikowej. Kozioł ofiarny. Kozioł ofiarny jeszcze.
Mhm.
Ale myślę, że moja kuzynka, nie moja siostra Rachela, przepraszam.
Mhm.
Ale sobie zaczniemy od oberży na pustkowiu i zobaczymy, co się dalej z tego jakby wysupła, bo Rebeka mi się bardzo podobała i we will see.
I we will see. Masz tu jeszcze coś, co widzę, że ja czytałam.
Tak. Tak, w końcu.
To mamy wymiankę.
W końcu.
Bezgwiezdne morze za rzeczy ulotne.
Za rzeczy ulotne.
Czy ja mam w ogóle rzeczy ulotne?
Wiesz co, wydaje mi się, że masz.
Właśnie wydaje mi się, że tych jedynych nie mam, bo mam je w starym wydaniu. Nie, no właśnie, rzeczy ulotnych nie mam w tym nowym niebieskim wydaniu, ale mam w tym starym takim 20-letnim.
Nie masz. Tak, wiem. Takie z portretem. Takim z portretem.
Mhm. Tak. Tego wydania już nigdzie nie ma, bo ono jest strasznym białym krukiem. I o, właśnie.
Znaczy, w każdym...
No.
Słuchajcie, ja sobie... O, no właśnie, to jest to stare wydanie. Słuchajcie, z rzeczami ulotnymi jest trochę tak, że wiecie, no ja już miałam do czynienia z powieściami Gaimana i ja lubię je, ale wiecie, nie szaleję za nimi, za żadną...
Si.
No tak naprawdę Księga Cmentarna mi się podobała najbardziej, która jest paradoksalnie chyba najkrótszą z tych, które czytałam.
Mhm. Jo.
Gwiezdny Pył jest jeszcze dosyć krótki, ale Księga Cmentarna jest, myślę, krótsza. Wiecie bardzo, że bardzo podoba mi się Sandman i w tej wersji komiksowej, i w tej wersji serialowej. Natomiast jakby w powszechnej świadomości Neil Gaiman jest przede wszystkim znany z dwóch rzeczy, czyli no właśnie z Sandmana wspomnianego i ze swoich opowiadań, tak? I właśnie z Rzeczy ulotnych, i z Dymu i Luster, i jeszcze jest ten trzeci zbiór.
Dym i lustra.
Ojej, jak to się nazywało? Rzeczy ulotne... Oj, kurczę, nie pamiętam. Jest jeszcze trzeci taki duży zbiór, nie wiem czy...
Zbłąkana oblubienica złowieszczych oprawców w bezimiennym domu nocy potwornego pożądania. To jest coś o tobie.
Okej.
Absolutnie. Październik w fotelu jest najlepszy. Kartki z pamiętnika znalezionego w pudełku po butach w autobusie rejsowym gdzieś pomiędzy Tulsą w stanie Oklahoma i Louisville w Kentucky.
Wiecie, ja do tych opowiadań miałam trochę...
O! I 15 malowanych kart z wampirzego tarota. Świetny jest ten zbiór. Czytałam go lata temu, to jest wydanie z 2006 roku, kiedy książki chodziły po 30 zł.
Wiecie co, ja do tego, w ogóle do tych zbiorów miałam taki ostrożny stosunek, bo ja jakoś specjalnie nie przepadam za zbiorami opowiadań, co pewnie wiecie.
Mhm.
I generalnie raczej ciężko mi się je czyta, ja wolę raczej powieści długie formy niż krótkie i zarówno w formie pisania i czytania. Natomiast W końcu chyba nadszedł czas, żebym się wzięła za prawdopodobnie najlepsze teksty, jakie kiedykolwiek Gaiman wyprodukował, czyli właśnie krótkie formy.
Tak.
I pomyślałam sobie, że rzeczy ulotne to chyba będzie dobry, dobry trop. Natomiast mam tutaj jeszcze inną powieść gotycką, inny horror gotycki, który troszkę znam, ale mocno, mocno przerobiony przez ekranizację Netflixa, czyli powieść Shirley Jackson Zawsze mieszkałyśmy w zamku.
Mhm.
I to jest książka, na której chyba trochę się opiera Nawiedzony dwór w Bly, bo chyba ten pierwszy Nawiedzony dom na wzgórzu z kolei opiera się no, Nawiedzonym dom na wzgórzu.
Mhm.
Albo jakoś tak inaczej się ta książka nazywała. W każdym razie Shirley Jackson to też jest taka właśnie postać w literackim światku, której mi brakuje, której nigdy nie czytałam, a wiele o niej słyszę i wiecie, no to jest kolejna po Daphne du Maurier pisarka, która zajmuje się no takim trochę horrorem gotyckim, więc no jakby dlaczego ja tego nie czytam, nie wiem. Bo brakuje mi tych książek, nie? Jakby oglądam seriale, oglądam filmy, ale potrzebuję tych książek jeszcze.
I tak chcesz je.
I szczególnie właśnie, że bardzo wiele osób później do tych utworów klasycznych i du Maurier, i Jackson nawiązuje.
Mhm. Nawiązuję. I wraca.
Więc aż się prosi, żeby to zrobić.
Yeah. Ostatnia rzecz w moim TBR-ze, która się aż prosi, a prosi się dlatego, że ja chcę sama ją przeczytać i teraz akurat jest bardzo dobry na to moment, bo hype train się zatrzymał i się dawno wykoleił, czyli Lightlark.
Mhm.
Miałyśmy o tym chwilę mówić na kanale, w sensie była taka myśl, żeby o niej opowiedzieć na kanale, potem się wszystko przetasowało, bo oczywiście plany i tak dalej. Chcę w tym roku przeczytać sobie Lightlark, akurat już hype train się wykoleił, nie ma już tego tematu, ja se któregoś dnia usiądę, przeczytam, jak będzie ciulowe, to odłożę, jak nie będzie, to zajebiście, bez żadnych oczekiwań, po prostu tak, żeby sobie pyknąć tę książkę i mieć takie i będę mogła się wypowiedzieć. A to jest, mam wrażenie, duży aspekt dla nas, żeby móc się po prostu wypowiedzieć. Więc tak, zobaczymy, czy nam się uda z tym TBR-em. Nie jest dużo, nie wymagamy od siebie zbyt wiele, chociaż mam wrażenie, że i tak trochę przegięłyśmy. <laughs> Ale tak, dajcie znać, jakie wy macie plany TBR-owe, możecie też napisać właśnie swoje TBR tutaj i będziemy się widzieć na pewno za rok w podsumowaniu, w konfrontacji, więc taki długofalowy projekt na naszej tegorocznej liście.
Projekt.
To by było na tyle. Do zobaczenia następnym razem. Pa!